Siemanko, tutaj Blender97, witam was w kolejnym odcinku trybu MyClub w PS-ie. W życiu każdego człowieka przychodzi taki czas, kiedy trzeba pomasakrować trochę rywali. Dlatego dziś zaczynamy dywizję. Zaczynamy od dywizji 12, do awansu potrzebujemy 3 punktów, a ja zapraszam was na skróty. Minuta czwarta, długie podanie Ventury do Jonasa. Nasza obrona dostaje raka, ale na szczęście na posterunku był bramkarz. Minuta 11, długie podanie Berahino do Popy. Ten wbiega w pole karne, nasz skrzydłowy niestety nie trafia do bramki. Minuta 28, złe wybicie obrońcy, piłka trafia pod nogi Aldina. Ten z dystansu uderza, bramkarz broni z problemami. Pierwsza połowa była bezbarwna i kończy się wynikiem 0-0. Minuta 49, długie precyzyjne podanie De Paula do Berahino. Ten strzela w dolny róg bramki, mamy wynik 1-0. Minuta 66, błąd obrony przeciwnika, przejmujemy piłkę, robimy wspaniałą akcję drużynową i Berahino wykończa pięknym lobem. Minuta 79, mamy rzut wolny, wykonuje go De Paula, jednak fantastycznie łapie piłkę bramkarz. Minuta 89, niestety pobawiłem się piłką, przejmuje ją Ventura, który podaje do Treleza, a temu nie pozostało nic innego jak strzelenie bramki na 2-1. Tak kończy się ten mecz, wynik 2-1. Według moich skomplikowanych obliczeń wynika, że po pierwszym meczu mamy już wejście do dywizji 11. Przy otwieraniu darmowej piłki miałem dużego farta, ponieważ trafiłem złotego zawodnika, którym był zawodnik Chievo Verony, Bizarri, 73 skilla bramkarz. Tutaj powinien być kolejny mecz, jednak coś dziwnego stało się z plikami. Po nagrywaniu zobaczyłem, że mają rozmiar 0 bajtów i nie wiem, dlaczego tak się stało, więc jeżeli wiecie, co to jest i może jak to naprawić, to napiszcie mi w komentarzu, będę bardzo wdzięczny. Po strzeleniu bramki na 4-1 przeciwnik wyszedł z meczu i zaliczyło wynik 3-0. Jakiś dobry duch mnie wspierał podczas otwierania. Znowu z darmowej piłki wypadł mi dobry zawodnik, a mianowicie Jose Enrique, lewy obrońca, 69 skilla. Tym razem otworzyłem piłkę za 10 000 GP. I widzimy gracz Napoli, Jorginho, 79 skilla, środkowy pomocnik. Zapraszam Was na skróty kolejnego meczu. Minuta siódma, Albiston przejmuje piłkę, podaje do Ventury, ten kiwa obrońcę, strzela, jednak bramkarz broni. Minuta dziewiąta, wybicie piłki przez obrońcę, Jenas przyjmuje na klatkę bezpańską piłkę, strzela z woleja, jednak bramkarz świetnie broni. Minuta dziesiąta, sytuacja bardzo podobna jak sprzed chwili, tym razem Menezes z daleka, jednak fantastycznie po raz kolejny broni bramkarz. Wrzutka Vasconcelosa do niekrytego Ventury i ten bez problemu umieszcza piłkę w siatce. Minuta 37, obrońca pod presją wybija piłkę, lecz spada ona pod nogi Ventury i ten dobrym strzałem zamienia tę sytuację na gola. Do przerwy mamy wynik 2-0 po dwóch trafieniach Ventury. Minuta 47, złe wybicie obrońcy.
Piłka wlatuje przed pole karne, Jorginho przyjmuje i strzela, ale bramkarz pokazał tutaj fantastyczny refleks. Minuta 75. Ventura przejmuje piłkę, biegnie przed siebie, strzela jednak obok bramki. Minuta 75. Rzut wolny wykonywany przez Vasconcelosa. Mocny strzał, ale bramkarz znowu pokazuje swoją klasę. Minuta 77. Stracona piłka Ventury wędruje pod nogi Albistona, ten jednak z ostrego kąta nie trafia w bramkę. Minuta 85. Podanie Lemara do Sigurdssona, ten ma przed sobą dużo miejsca, oddaje strzał z dystansu i strzela bramkę kontaktową. Kolejny wygrany mecz naszego zespołu, wynik 2-1. To wszystko w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia i siemanko, cześć!